Dzień dobry wszystkim. Mamy po godzinie 11, 6 sierpnia. Sezon w pełni. Jestem przed zbiorem, no chyba jednym z ostatnich zbiorów ogórków, ale dzisiaj poleci też papryka. Polecą też pomidory. Taką białą miskę pomidorów już z pola zerwałem. Ja pokażę na tych marnych krzakach. O, takie sobie okazy tutaj wyhodowały się przez 2 dni. Także na razie cały czas, jeśli chodzi o ogórki, cały czas coś się dzieje. Będzie też papryka. O. Miał być film o papryce ostatnim razem, ale plany się trochę mi pozmieniały i zerwałem tylko ogórki z pomidorami. Proszę zobaczyć któryś z kolei zbiór papryki. No, peperoni trochę poszła mocno. I jeszcze widzę kwiatki. Może coś jeszcze ten kawałek pola coś wyda. Coś tu się jeszcze zakręca. O, jeśli spojrzymy na tą paprykę. Każdy krzak coś tam sobą reprezentuje. O.